Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, mamy teraz taką aurę i porę roku, że wielu z Was będzie łowić ultra lightami, mikro y, przynętami. No i y, mam tutaj y, troszkę y, nowości od Krzysia z M R Baitsa. Y, proszę bardzo, tutaj mam takie torebeczki, zaraz Wam tutaj ładnie posypię. Z tych torebeczek sobie obejrzycie. Y, mam też taki zestawik. Tutaj te dziewiętnastomilimetrowe cudenka, już je, już je rozsypuję. O, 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 o. O, to jest pierwsza wersja kolorystyczna. Zobaczcie. Poproszę jeszcze Krzysia, aby rozpisał może gramatury tych główeczek wolframowych, bo być może Was to interesuje. Też słyszałem, że wielu wędkarzom czy białoryb, czy jakieś okonki zjadają te gumki i zostają im te główeczki wolframowe i że niektórzy by chcieli sobie takie jaskółeczki czy mikrokopytka dokupić, ale to muszę z Krzysiem pogadać, aby po prostu coś takiego dolał. Już Wam pokazuję drugi zestawik, jak się prezentuje. No, ale tu już widzę, jak ktoś łowi jazie wiosną. Patrzcie, gdzieś przy kamieniach, jaka to jest przepiękna imitacja pijawki. Ta czarna, ta czarna jaskółeczka. Super Krzysio to zrobił, jeśli chodzi o sprzedaż, bo zobaczcie, no tutaj w tym zestawie czarna jaskółka jest takim moim czarnym koniem, że się tak wyrażę, a na przykład na okonie w tym drugim zestawie to czarnym koniem jest ta jaskółeczka czerwona. Ja po prostu pamiętam, jak ryby reagowały na, na kopytka i na twisty właśnie w tych kolorystykach. No to no tak, to jest dobre rozwiązanie, bo to zawsze Was zachęci, aby zamiast jednej torebeczki kupić dwie. I bardzo i mnie, i Krzysztofa to cieszy. Te większe mm, jaskółeczki, te pięciocentymetrowe, tak się prezentują, tak wygląda kolorystyka. No widzę, że Krzysio dobrał tak kolorki, że no, okonie będą je na pewno lubić. Bardzo kolorystyka fajna. O, widzę, że i seledynek jest. No jest wszystko to, co być powinno w takim zestawiku. Proszę bardzo. I no pamiętajcie, że też jest zestaw z takimi pięciocentymetrowymi kopytkami. To jest imitacja na rybku. Seria Enemy dziewiętnaście milimetrów. To był początek. Znajdziecie to w, w gumach M R Baits, w zestawach Początek to były właśnie enemy dziewiętnaście milimetrów, potem weszły enemy twisty też dziewiętnaście milimetrów. To są zestawy, moi drodzy, już uzbrojone w wolframowe główki jigowe o różnych gramaturach. Co na takie mikro jaskółeczki możemy łowić? Oczywiście oprócz okoni, kleni, jazi również płocie, również krąpie, również ukleje. Każda ryba taką mikro przynętę zeżre. Łowienie bardzo fajne, bo się nie nudzi, bo zawsze coś na to bierze. Jeśli ktoś chciałby poszukać troszkę większych, o, <laughs> rozsypały mi się, większych przynęt, no to tutaj są, moi drodzy, jaskółeczki pięciocentymetrowe. Też Krzysio je tak specjalnie zrobił, aby pasowały do naszej pory roku. Na przykład tu w okręgu mazowieckim mamy do pięciu centymetrów ograniczenie. No właśnie, do takiego łowienia potrzebny nam jest odpowiedni zestaw, odpowiednia wędka. Najlepiej, aby to były bardzo małe gramatury wyrzutowe, do, do grama, do półtora grama, do trzech gramów. To ja już myślę, że to jest maks na takie łowienie. No i tutaj, jak widzicie, mam kołowrotki, no bo trzeba taką wędkę uzbroić w kołowrotek. I od razu, no wiem, że to jest sklep wędkarski, ja Was powinienem od razu zachęcać, abyście tutaj kupowali jak najwięcej, ale co możecie zrobić na początku? Na początku możecie do takich ultra delikatnych wędek zastosować swoje kołowrotki podlodowe, ale to nie mogą być jakieś paździerze za trzydzieści złotych, tylko kołowrotki podlodowe, których używacie do łowienia dużych okoni. To takie kołowrotki, na które nawije-, nawijacie żyłkę zero zero sześć, zero zero osiem i, i, i tam jest bardzo czuły hamulczyk. To jest jakby najważniejsze w takim łowieniu. Tutaj też w takim łowieniu to będzie ważne, bo tak jak widzieliście, jak tylko dostałem pierwsze, pierwsze enemy dziewiętnaście milimetrów, to pierwsze ryby, które mi siadały na wędkę, to były karpie. I to w takiej niezbyt małej, w ogóle mi te, porwały mi te zestawy i w ogóle była tragedia, ale to już faktycznie to już były naprawdę za duże, za duże ryby, ale takie przyłowy też się mogą trafiać. Jeśli nie macie akurat takich kołowrotków, to możecie sobie kupić na przykład kołowrotki w wielkości dwa tysiące, wielkość szpuli i potem sobie użyć tych kołowrotków już do łowienia okoni w sezonie z jakąś tam troszkę grubszą plecioneczką. No i tutaj mam, wybrałem takie dwa przykładowe kołowrotki, których właśnie sobie możecie użyć. Pierwszy z nich to jest Robinson Slider, jeśli dobrze wymawiam, F D dwutysiączka, już Wam mówię, ile ten kołowrotek w tym momencie kosztuje. Ten kołowrotek kosztował trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, kosztuje teraz dwieście osiemdziesiąt dziewięć, więc w bardzo fajnej cenie. Hamulczyk ma bardzo czuły, tutaj naprawdę będziecie mogli zastosować nawet plecionkę jakąś taką zero zero trzy, zero zero cztery i te ryby nie będą Wam tego zestawu zrywać, nic się nie powinno dziać. A drugi kołowroteczek to też jest dwutysiączka, to jest Zauber L T, ale już o troszeczkę głębszej szpuli, więc tu w ogóle będziecie mogli sobie ten kołowrotek użyć w sezonie, ale też ma bardzo precyzyjny hamulczyk, który pozwoli Wam na zabawę właśnie takim delikatnym sprzętem. Ile kosztuje taki Zauberek? Teraz już Wam mówię. Kosztował czterysta jeden złotych, teraz kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ryobi Zauber dwa tysiące L T. No właśnie, no to już tak przykładowy zestaw macie. Wędki to sobie poruszymy może innym razem. Wejdźcie sobie na, na stronę Zadziorka, zobaczcie sobie w gumy od Krzysia M R Baitsa, jest wszystko uzupełnione. A jaki sprzęt Wam pokazać w kolejnym odcinku, to czekam na Wasze propozycje. Napiszcie, czym się teraz interesuje, interesujecie, co jest Wam potrzebne do łowienia, to sobie to pokrótce zaraz omówimy. Moi drodzy, bardzo Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, na razie, cześć. O nie, moment, o kurczę, o ja głupi, to, to, <laughs> to jeszcze nie koniec. Jeszcze jest jedna rzecz, bo Wy tu widzicie, że, że tu jest jeszcze jeden kołowrotek przecież. Widzicie i nic nie krzyczycie. A ja o nim nic nie powiedziałem, a to jest taka ciekawostka, której ja jestem bardzo ciekawy, bo to jest kołowrotek, który w pierwszym, w pierwszym rzędzie zabiorę nad wodę, aby sprawdzić, jak to się sprawuje, bo to jest marka od Majkiego, to jest, moi drodzy, Kraken. Czarna perła się ten kołowrotek nazywa. Powiem Wam, że bardzo sympatycznie, bardzo sympatycznie się kręci. Tutaj kwestia hamulca to jest właśnie to, co mnie najbardziej interesuje, jak to się będzie zachowywało pod, pod rybami. Więc no, pierwszy, pierwszy w kolejności teraz jedzie na ryby i no mam nadzieję troszkę więcej Wam o tym kołowrotku, o hamulcu, bo y, oczywiście o jego żywotności y, więcej nie powiem, bo to będzie pierwsze wyjście z tym kołowrotkiem, więc to troszeczkę będzie czasu musiało potrwać, aż ten kołowrotek zostanie prze, przeobłowiony, może w ten sposób, jak słyszę, że coś jest testowane, to, to mi się słabo, słabo robi. To pamiętajcie, że takie rzeczy, zanim pójdą do produkcji, to są dużo wcześniej już testowane przez, tutaj przez ekipę Hype'a, a tu chodzi po prostu o obłowienie i zobaczenie właśnie, jaka jest, jaka jest żywotność tego sprzętu. A my sobie sprawdzimy po prostu, jak jest z hamulcem, bo to też jest bardzo ważne. Tak więc to Wam chciałem pokazać jako ciekawostkę i to już na dzisiaj faktycznie tyle. Do zobaczenia niebawem jeszcze raz.